To, co jest dobrą nowiną chrześcijaństwa, to to, że my nie musimy się bardzo starać, żeby zasługiwać na Bożą Miłość. Ona jest za darmo. My powinniśmy bardziej się starać, uwierzyć w tę wielką miłość. I dzisiaj uczmy się odsetnika tej wielkiej wiary w to, że to słowo Chrystusa ma moc i on nas przenienia. Z ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus dokończył wszystkich swoich mów do słuchającego go ludu, wszedł do Kafarnaum. Sługa pewnego setnika, szczególnie przez niego ceniony, chorował i bliski był śmierci. Skoro setnik posłyszał o Jezusie, wysłał do niego starszyznę żydowską z prośbą, żeby przyszedł i uzdrowił mu sługę. Ci zjawili się u Jezusa i prosili go usilnie. Godzien jest, żebyś mu to wyświadczył, mówili. Miłuję bowiem nasz naród i sam zbudował nam synagogę. Jezus, przeto, zdążał z nimi. A gdy był już niedaleko domu, setnik wysłał do niego przyjaciół ze słowami: Panie, nie truć się, bo nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój. I dlatego ja sam nie uważałem się za godnego przyjść do ciebie, lecz powiedz słowo, a mój sługa odzyska zdrowie, bo i ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Mówię temu idź, a idzie, drugiemu przyjdź, a przychodzi, a mojemu słudze zrób to, a robi. Gdy Jezus to usłyszał, zadziwił się nad nim i, zwróciwszy się do tłumu, który szedł za nim, rzekł: Powiadam wam, tak wielkiej wiary nie znalazłem nawet w Izraelu. A gdy wysłańcy wrócili do domu, zastali sługę zdrowego. Raz, jeden, dwa, dzień dobry z siewcą, mamy kolejny poniedziałek i piękną Ewangelię, w której setnik mówi o tym, że sam nie jest godzien, dlatego zwraca się z prośbą powiedz słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Ksiądz Piotr Lukiewicz przytoczył kiedyś anegdotę o sytuacji niezręcznej. Sytuacja niezręczna jest wtedy, kiedy stoisz w kolejce do nieba za matką Teresą i słyszysz, jak anioł do niej mówi Mogłaś się bardziej postarać. To, co jest dobrą nowiną chrześcijaństwa, to to, że my nie musimy się bardzo starać, żeby zasługiwać na Bożą Miłość. Ona jest za darmo. My powinniśmy bardziej się starać, uwierzyć w tę wielką miłość. I dzisiaj uczmy się od setnika tej wielkiej wiary w to, że to słowo Chrystusa ma moc i on nas przemienia. Za każdym razem przed Komunią Świętą powtarzamy te słowa. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko Słowo. Prośmy dzisiaj Ducha Świętego o to, by pomnażał w nas wiarę, byśmy zrobili wszystko, co w naszej mocy, byśmy starali się bardziej rozwijać naszą wiarę w to, że to Jezus ma moc. Jezus jest tym, który prowadzi nas do miłości Ojca. Żyj, rośnij, postaraj się bardziej, ale wierzyć. Podobał ci się ten komentarz? Polub go. Zostaw komentarz, zasubskrybuj nasz kanał, udostępnij. Twoje działanie przyczyni się do siania Słowa Bożego dla kolejnych osób, które tego potrzebują.